Fonetyka, temat czwarty. Upodobnienia pod względem dźwięczności. Upodobnienia śródwyrazowe, czyli w środku wyrazu, postępowe. Zjawisko to występuje wtedy, gdy spółgłoska wpływa na dźwięczność tej, która po niej następuje. Przykład. Przyjaciel. Słyszymy bezdźwięczne szy zamiast dźwięcznej ży. Wyjaśnijmy. Przy wymawianiu bezdźwięcznej p wiązadła są rozsunięte i nie zdążyły się zsunąć, by nadać dźwięczność spółgłosce ż, wobec czego zabrzmiała jak bezdźwięczna sz. Proces mówienia wymaga szybkich zmian położenia narządów mowy i stąd te zjawiska fonetyczne, czyli dźwiękowe. Nazwa upodobnienie wynika z tego, że dźwięczna ż stała się tylko pod względem dźwięczności podobna do bezdźwięcznej p, czyli utraciła dźwięczność, zabrzmiała jak bezdźwięczna sz. Nazwa upodobnienie postępowe wynika stąd, że p wpływa na następną spółgłoskę, czyli działa do przodu. Przykłady. W wyrazie kwiat słyszymy f, choć piszemy w. Głoska w upodobniła się do bezdźwięcznej f pod wpływem k. Wiązadła rozsunięte przy bezdźwięcznej k nie zdążyły się zsunąć i dźwięczna w zabrzmiała jak bezdźwięczna f. Ponieważ głoska k wpłynęła na głoskę po niej następującą, takie upodobnienie nazywamy postępowym, do przodu. Podobnie przyszłość słychać sz pod wpływem p bezdźwięcznej. O innych zjawiskach powiemy na kolejnym spotkaniu.